Przygotuję dzisiaj wyborny sos żurawinowy. Ten sos pasuje do wszelkiego rodzaju dań mięsnych, ale doskonale pasuje z rybą, a szczególnie ze smażonym łososiem i dzisiaj takie danie będę przygotowywała. Do przyrządzenia tego sosu potrzebujemy naprawdę niewiele składników i także wymaga niewielkiego nakładu pracy. A zatem będziemy potrzebowali żurawinę. Wykorzystamy około 5 deko, 2 łyżki masła, 2 łyżki cukru, świeżo zmielony pieprz, mam tutaj już przygotowaną porcję i będzie potrzebne również wino, wino wytrawne, czerwone, taki kieliszek i pół kieliszka octu balsamicznego. A zatem zabieram się do pracy. Ja będę sos przygotowała na patelni i tak radzę, ponieważ jest to duża powierzchnia i sos szybciej paruje, szybciej wyparuje także alkohol w nim zawarty w winie. A zatem włączam gaz i na początek wlewam wino. Dodaję teraz porcję octu balsamicznego. Wrzucam żurawinę, 2 łyżki cukru. Wszystkie składniki mieszam, żeby nam się nic tutaj nie przypaliło. Sos będzie naprawdę wyborny i będzie miał też przepiękny kolor. Sos zaczyna się gotować, a zatem dorzucam masło. Mieszam oczywiście cały czas i tak będę to gotowała około 5 minut i pod koniec przyprawię świeżo zmielonym pieprzem. Sos oczywiście będzie nam lekko gęstniał. Owoce się już odrobinę rozgotowały, sos zaczyna gęstnieć, a zatem dorzucę teraz taką dosyć sporą porcję pieprzu. Wszystko dokładnie wymieszam i za chwilkę sos będzie gotowy. Sos już mam gotowy. Jak widzieliście, nie wymagało to ani dużo pracy, ani nie zajęło zbyt dużo czasu. 5 minut to naprawdę czas, który trzeba poświęcić, żeby taki doskonały sos przygotować. Zobaczcie, jaki ma przepiękny kolor. No, dzięki oczywiście owocom, żurawinie i dzięki temu, że dodaliśmy do niego wino. Ja tutaj mam sos, który mi już odrobinę przestygł. Zobaczcie, on ma taką fajną konsystencję.
I można go podawać również na zimno. A zatem gorąco sos żurawinowy polecam, nie tylko do ryby, nie tylko do łososia, ale do wszelkiego rodzaju innych dań mięsnych, na zimno, na ciepło. Smakuje naprawdę wybornie, znakomicie podnosi jakość naszego dania, a zatem polecam i życzę smacznego.